Witamy Was serdecznie po przerwie. Wypoczęci, zaczynamy. Tak jak mówiliśmy, przystępujemy w pierwszej kolejności do montażu silnika. Słuchajcie, silnik nam przyszedł akurat kiedy byliśmy na urlopie. Majster go odebrał. My będziemy montować u siebie silnik z firmy Elektrobim. Model, jakbyście chcieli wiedzieć, to jest chyba KSE 380?
Tak.
380. Polska firma, dobra cena, dlatego go montujemy. Słuchajcie, silnik teoretycznie do bram do wagi 2000 kg, także chyba powinniśmy dać radę, bo brama tyle nasza nie waży. Jakbyście chcieli wiedzieć, to już tego bucika całego naszego śmiesznego żeśmy już przyczepili, także brama już się opiera w tamtym miejscu na tym metalowym siodle, także jest odciążona podczas kiedy jest zamknięta. I jeszcze mamy taką fajną antenkę właśnie przez tego małego Dinksa. Słuchajcie, dorabialiśmy tutaj specjalnie sobie koncentryk po to, żeby no lepiej łapało, nie? Z daleka już, żeby mi się brama otwierała, jak pan jedzie do domu. O, poczekajcie, to ściągnę. A jakby ktoś nie chciał, to tu <laughs> jest też antena, także ponoć nie trzeba, ale wiecie, jak już grzebiemy, to grzebiemy. Dobra, co my mamy? Mamy kotwy chemiczne, zakupiliśmy sobie kotwy chemiczne, pręt gwintowany, bo będziemy zaraz się wwiercać. Pamiętacie, my sobie nasz fundament wylaliśmy poniżej, po to, żeby tutaj sobie kostką brukową dojechać. Także słuchajcie, kotwy, które tutaj będziemy wiercić, ja je sobie potnę akurat na 50 cm, bo mam taki pręt akurat dwumetrowy. Wiertłem sobie nawiercimy i spróbujemy to przykotwić, żeby one wystawały, bo nasz silnik, słuchajcie, będzie musiał być troszeczkę w górze. Ja wam to zademonstruję tak łopatologicznie. Na razie tutaj z tej strony, jakbyśmy go postawili na naszej glebie tak zwanej, no to w tym miejscu mamy naszą zębatkę. Ja tutaj tworzę mechanizm. W tej stronie mamy zębatkę, a naszą tutaj zębatkę i listwy, które będą tutaj się sprawiały, że brama otworzy, będą na tym profilu przymontowane. Czyli silnik będzie musiał nam podjechać mniej więcej tutaj do góry. Także słuchajcie, tu jest jakieś dobre 10 cm wzwyż, więc podniesiemy go na naszych szpilkach. A w późniejszym czasie, jak się nauczę spawać, <laughs> to dospawam sobie taki postumencik pod to. Ale w tym momencie posłużymy się szpilkami. Szpilki dwunastki chyba, albo dziesiątki, chyba dwunastki. Tak więc jedziemy. <clears throat> Mamy naszą podstawę, tak? I trzeba teraz sobie ją ustawić najlepiej, żeby była prostopadle, nie, równolegle? Równolegle wzdłuż bramy, żeby ten nasz silnik później, ta zębatka mu pracowała wzdłuż bramy, a nie ukosowała. Także słuchajcie, ja już też to zrobiłem, żeby was tu nie zanudzać. Mamy na kostce odrysowane nasze kropeczki. Tutaj majster jedną kropkę. Patrzcie, niewolnik. Nie, niewolnik. On wolontaryjnie nam to robi. Także słuchajcie, mamy nasze kropeczki odrysowane. Teraz tą naszą podstawę można ściągnąć. One idą wzdłuż bramy, także wiecie, tutaj też jest później zawsze jakaś tam regulacja, ale jak zrobimy sobie w miarę równo, to będzie bardzo dobrze. Także mamy nasze kropeczki, słuchajcie, i zaraz będziemy sobie przewiercać to i takie zaraz idziemy ciąć 50-centymetrowe szpilki. No, słuchajcie, zmiana planów jednak, nie będziemy wiercić <laughs> przez płytki, przez te kostki, bo zobaczcie, co się z kostkami dzieje. Także nie jest za fajnie. Wymyśliliśmy, że ściągniemy to, weźmiemy, majster wymyślił, żeby nie było. Ściągniemy, słuchajcie, to PCP, dojechaliśmy sobie do naszego postumentu, do naszego tutaj cokołu i dopiero teraz żeśmy sobie wywiercili dziury. One tam sporo tam wchodzą, także słuchajcie, będzie sztywno, tu później dojdzie jeszcze PCP, to się dodatkowo usztywni, także to nie będzie tak strasznie w górze. No i teraz tak, żeby tutaj sobie to później już było wszystko, misio, <laughs> idź, <laughs> żeby to szło nam wzdłuż bramy, no to sobie wzięliśmy tutaj taki dystans, to jest akurat nasz kątownik, ale on tam ma akurat 3,5 cm około. Także słuchajcie, jak tutaj wciśniemy sobie tą kotwę chemiczną, wkręcimy te szpilki, tak?
Kotwę.
Dołożymy sobie ten kątownik, on nam tutaj ustali równą odległość po każdej stronie. Chwilę podtrzymamy, bo to dosłownie kotwa chemiczna, no to trzeba się uwijać. Szybko złapie i będzie w równej pozycji. To, że teraz tu nie jest wypoziomowane, to nie ma znaczenia. Chodzi tylko o to, żeby rozstaw naszych śrubek był dobry, żeby później mogły one, żeby było wiadomo, że idzie równo. Także słuchajcie, ja to wyciągam i kotwimy.
Everything that's fast starts moving slow. Oh, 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 'cause laying without you feels kinda cold.
No i słuchajcie, nie myślcie, że pozjadaliśmy wszystkie rozumy. Po prostu żeśmy trochę poobserwowali. Majstra z WhatsAppa żeśmy obserwowali, tam dużo żeśmy się dowiedzieli. O, <laughs> słuchajcie, 90% naszej wiedzy to jest majster WhatsAppa. Ale w ogóle się tak fartownie złożyło, że niedawno producent tego silnika, bo oni też mają stronę na YouTube, instrukcję wrzucili. <laughs> Także też trochę żeśmy zerżnęli. Także jakby ktoś tam chciał zobaczyć, jak to robią profesjonaliści, to sobie to tam kuknijcie. Ale sporo żeśmy zerżnęli, na pewno zerżniemy całe podłączenie przewodów, więc nie będziemy musieli czytać instrukcji obsługi, <laughs> tylko sobie łopatologicznie, wiecie, przewodzik po przewodziku, nie? I ten, co tam jeszcze? I oni otwarcie mówią w ogóle, że jak sami to sobie założymy, to gwary nie stracimy, także robimy, nie? Dobra cena tego silnika. Jak na taką moc, zobaczymy, ile to pośmiga. Ale jak czytaliśmy opinie, to były pozytywne, także słuchajcie, jeśli tylko nie były kupione, <laughs> będzie dobrze. Czekamy chwilę, to zaraz dziadostwo złapie i widzicie, że płytka jest już zamontowana. W dniu pewnie jutrzejszym będziemy montować dalej. Witamy w kolejnym dniu. Zobaczcie, że przez jedną noc przyszła diametralna zmiana pogody, ale nas to nie zniechęca. Czopa na łeb i ogień. Dobrze, słuchajcie, szpilki są zrobione. Nasza podstawa teraz wymaga wypoziomowania. Można użyć takiego archaicznego sprzętu, aczkolwiek wiecie, że majstry to są nowoczesne ziomuty i mają swój laser. Także zrobimy to na laserze. I teraz <clears throat> jak mamy podstawę, teraz musimy sobie go opuścić na taką wysokość, żeby nam mniej więcej tu na środek przyszła ta nasza listwa. Słuchajcie, to zrobimy sobie, wymierzymy to sobie na szybciocha. Na szybciocha to sobie wyliczymy. I teraz tak. No tutaj, chłopie. Postawimy sobie tutaj naszego tego. To płytka to będzie nasza podstawa. Poczekajcie, schylę się. I patrzymy, ile jest do środka tej fasolki. 11 centów. No i dobra, 11 centymetrów. I o tyle musimy sobie naszą listwę startową wypoziomować. Także słuchajcie, ja chcę, żeby ona była po środku tego naszego dziadostwa, aczkolwiek pamiętajcie, że ta listwa jest na fasolkach, więc nawet jeśli gdzieś się machniecie o jakieś milimetry, to później możemy sobie to wszystko na fasolkach wyrównać. Dobra.
Nasza szyna ma 6 cm. Dam se kropkę na trójce. I teraz będziemy musieli sobie ustawić ją na 8, na 11, żeby 11 była na tej kropce. No wiadomo, że to idealnie nie musi być już bez lasera, ale chodzi mi do... Dobra, jest. Jest, czyli ten punkt mamy ustawiony na naszej 11. Teraz sobie ustawimy laser, żeby po prostu się odnosić do tego. O, dobra, słuchajcie, ja wiem, że ci, którzy nie mają, niech użyją tego. Ale ja sobie lubię utrudniać, więc użyję tamtego. No słuchajcie, moi drodzy, pogoda niestety kapryśną bywa, jak każda kobieta. Pozdrawiam kobiety. Słuchajcie, w międzyczasie już wypoziomowaliśmy sobie nasz sprzęt. Przystąpiliśmy do przeciągania przewodów. No niestety w trakcie przeciągania zastał nas deszcz, a mamy elektronikę na zewnątrz, więc musieliśmy posłużyć się takim, powiedzmy, płaszczykiem na to, żeby nic się, broń Boże, z tym nie stało, bo to jest, jakby można powiedzieć, serducho tego, ale udało się, jest to wszystko suche, także słuchajcie, ja przeciągnę sobie przewody i założymy nasz, jak należy, silnik i będziemy dalej sobie regulować. Także dajcie mi chwilę, a wy widzicie już teraz. I ciach, mamy nasz silnik. Teraz proszę zobaczyć, znowu więcej szczęścia niż rozumu. Majster wziął se przewodzik, kurde, wyciągnął. A starczy! Słuchajcie, on tutaj musi być wpięty. Na styk nam go starczyło. Także słuchajcie, żeby nie popełniać moich błędów, nie bądźcie żyłami i weźcie te z pół metra więcej sobie zostawcie zapasu, bo później będziecie mieli tyle szczęścia co ja, albo <laughs> będziecie musieli sobie to lutować. Dobra, ale my nie o tym teraz mówimy. Teraz musimy sobie ustawić naszą tutaj jednostkę przy bramie. Otwieramy sobie nasze zabezpieczenie, to jest sprzęgło tak zwane, żeby nam się to kręciło. Aczkolwiek do ustawienia teraz jest nam niepotrzebne. I teraz tak, żeby nam nie obcierało i żebyśmy mogli to ustawić równo. Poproszę śruby.
Dobrze, drogie ludki. Także ten etap mamy już za sobą. Nasz motor jest przytwierdzony na stałe, tu nie obciera, jest, wydaje mi się, że jest w równej, jak to się mówi? Równolegle czy? Równolegle w stosunku do bramy. Także teraz będziemy zajmowali się naszą listwą zębatą i żeby sobie ułatwić, nakleimy taśmę na nasz profil. Słuchajcie, a dlaczego naklejamy tą taśmę? To zaraz zobaczycie.
Wosi.
No jest wosi, no. Szeroka taśma, to tam wiesz. To ja już wam w międzyczasie powiem, dlaczego to robimy. Nie będziemy tego spawać, tylko to będziemy przykręcać na nitonakrętki i musimy sobie wytrasować miejsca, gdzie te nitonakrętki będą musiały być wywiercone.
Poszedł.
I żeby nie malować po bramie, nakleimy sobie taką taśmę, na której sobie odrysujemy zaraz kreskę i będziemy mieli już wszystko jak na dłoni.
No odejdź, misio.
Dobra. Słuchajcie, możemy sobie zrobić teraz wytrasowanie, spadaj misio, na naszą linkę na dwa sposoby. Pierwsze to jest sobie ustawić na 11,2 cm, bo to mniej więcej na takiej wysokości nam przechodzi środek fasolki od naszej listwy. Tutaj jakiś dystans, do tego doczepić sobie długopis albo jakiś mazak. Ktoś otworzy furtkę i ten mazak, dziubek, otwórz furtkę. Powiedzmy, że to jest mazak i on wam zaznaczy kreskę. Albo możemy zrobić to na sposób murarski, czyli ja chcę, już to mam zresztą ustawione, chcę, żeby mi tutaj śruby szły przez środek profila. Tak też, słuchajcie, zaznaczamy sobie na końcu na 3 cm, bo profil ma 6 cm, czyli na 3 cm kropkę, z drugiej strony kropka, w osi, sznur traserski i walniemy po prostu odstrzał.
Wosi.
Proszę Teodorka mi nie pobrudzić.
Strzelisz ty? Ju? Nie jest. No, no. No i tym oto sposobem, proszę Państwa, złapaliśmy sobie odstrzał i możemy przystępować do nakręcania nakrętek. Nito.
Kolejnym etapem jest przykręcenie listew, słuchajcie. Ja nie chcę tego ciąć, to sobie musimy to wyznaczyć tak, żeby nam zagrało, żebyśmy nie musieli tego ciąć, a jakby już, to trzeba uciąć przynajmniej na pół, bo fasolki mamy w trzech miejscach tylko, słuchajcie. I teraz tak, my żeśmy to sobie przemierzyli, a pamiętajcie, że musi zawsze być trochę miejsca z tyłu, jak brama jest zamknięta, profil musi być trochę do tyłu, bo tu jest ta wasza krańcówka, gdzie tutaj łapie czujnik i brama wam się zamyka, także nie można tej bramy zamontować z listwą w ten sposób, bo zawsze musicie sobie krańcówkę gdzieś zrobić. My postanowiliśmy, że aż damy sobie dotąd i słuchajcie, to tak ładnie wychodzi, że damy ją tu z tyłu. Mamy taki ogromny zapas. Wejdą nam 4 całe listwy i ostatnia listwa zakończy nam się w tym miejscu przed bramą. I zobaczcie tutaj, gdzie jest ten nasz znacznik. Po całkowitym rozchyleniu brama się nam zamyka. Tam jest nasz ślimak, a tutaj będzie koniec. Także mamy zapasu z przodu, mamy zapasu z tyłu. Przystępujemy do wiercenia, słuchajcie.
Do you feel the same? It's shutting down my brain. Inside, I think I'm dying, 'cause I know we're through, but I dream of you. Just get me high, and everything that's fast starts moving slow. Oh, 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 oh. 'Cause laying without you feels kinda cold. Oh, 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 oh. You got me reeling.
No jak widzicie, majster nam tu pięknie przynitował naszą szynę. Teraz tak, dokręcamy ją sobie na razie tak jak leci, bo my chcemy sobie po prostu jedna za drugą tutaj tą szynę do bramy przyczepić, czyli na razie dokręcamy bez żadnych dystansów. Ja dokładam sobie następną, luźną. Majster zaznacza, tylko się przyłóż do tego, panie.
I tak do wyczerpania zapasu.
Dokładnie.
You got me reeling.
Can't shake this feeling.
Tak, już mamy zrobione. Majster nam pięknie to przynitował. To teraz nam pozostaje, jeszcze mi tu sprzętu nie psuć.
<laughs> Przepraszam.
Nam pozostaje tylko już podokładać kolejne listwy. Jak widzicie, jedna listwa jest już przywalona. Teraz jak już żeśmy obcykali, to wam ładnie pokażemy, jak to należy wykonać. Dokładamy sobie właśnie nasze tulejki. A noż tulejki są potrzebne po to. Pomóż mi. Tulejki są potrzebne po to, żeby uzyskać dystans, żeby ładnie nam się ta nasza listwa ślizgała po naszym kole zębatym. I akurat w naszym przypadku jest idealnie. No i moi drodzy, dotarliśmy do końca tego odcinka. Jak widzicie, brama chodzi. Na razie otwierana siłą mięśni, bo przewody nie podpięte. Ale to jak każdy majster, po prostu rozbijemy ten film na dwie części. Także słuchajcie, w tej części mogliście zobaczyć, jak montuje się profesjonalne napędy nie przez profesjonalnych amatorów, bo robiliśmy taką bramę pierwszy raz, ale dodam do tego, że gwary to nie traci, chociaż wiecie, nie mamy papierów. Zamyka się, zamyka się, chodzi, chodzi, nitonakrętki, piękne urządzenie.
600 w kieszeni.
Właśnie chciałam powiedzieć, że 600 jesteśmy w kieszeni.
Także słuchajcie, 6 stów, o, do tej kieszeni w lata, bo tyle by trzeba było pewnie zapłacić za montaż takiej bramy. Także słuchajcie, kasiasi jesteśmy jak nigdy i mamy napęd. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym to będziemy ożywiać tego potwora i w końcu dzióbek nie będzie musiała mi otwierać bramy. Dziękuję, pozdrawiam.